Kogo śledzisz z kanałów muzycznych na YouTube? Czy na kanale będzie tylko muza, czy też inne rzeczy? Jak ci się pracowało w Widmo? No cześć. Zauważyłem, że ostatnio jest was prawie 3000, to też w związku z tym postanowiłem, że zrobię Q&A. Kolejne zresztą. Pamiętaj o subie, łapce, dzięki. A teraz lecimy z pytaniami. Ktoś przystawia ci pistolet do głowy i pyta o twojego ulubionego wykonawcę wszechczasów. Musisz wybrać, bo inaczej pociągnie za spust. Co odpowiesz? Po czasie chyba Arctic Monkeys. Czy będą częściej pojawiały się filmy z twoimi znajomymi? Domagamy się więcej Mariki i Szymona. Ej Marika, bo w sumie tak chcą was na tych odcinkach, a ja lubię pieniążki. Co powiesz?
Po to mnie tu ściągnąłeś przez pół miasta, żebym się dograła, tak? No, okej, może jeszcze zawitam.
Dobrze, zapraszamy. Czy myślałeś kiedyś o robieniu swojej muzy? W moim metalowym kubeczku randeride olo randerale combo. Nie myślałem o tym. Jakie jest twoje największe marzenie? Zawodowe lub życiowe? Chyba robić filmy w egzotycznych krajach. Zwyczajnie jara mnie podróżowanie po świecie i chciałbym to dokumentować. Jaka płyta albo jaki utwór jest z tobą najbardziej emocjonalnie związany? Kiedyś bym pewnie rzucił albumy Three Days Grace, teraz bym pewnie wybrał piosenkę Instant Crush w wersji Cage the Elephant.
I didn't want to be the one to forget. I thought of everything I never regret.
A jeśli chodzi o album, to jestem w opór zżyty z miłością w czasach popkultury, Myslovitz. Co sądzisz o zespole Rage Against the Machine? Czy w ogóle go kojarzysz? Możliwe, że ta odpowiedź cię ucieszy, bo mam nawet ich płytę. Debiut konkretnie. Cóż więcej mówić, lubię ich. Jak godzisz ze sobą filmy, które się sprzedają, z tym, co osobiście najbardziej chciałbyś tworzyć? Szczerze? Staram się tworzyć filmy tak, by najmniej się kłóciły z moimi wartościami. Zazwyczaj, gdy nagrywam filmy na mój prywatny kanał, staram się, by on był o artystach, artyście, którego aktualnie słucham. Często mi się udaje zgrywać z real-time marketingiem i też nie zawsze udaje mi się to utrzymać. Wiadomo, z real-time marketingiem też jest tak, że nie zawsze wyjdzie dobry album, o którym będę miał ochotę zrobić materiał. Wtedy zazwyczaj staram się kombinować coś z treścią, tak żeby przyciągnąć też może czymś innym albo umieścić daną produkcję w innym formacie wideo. Tak jak na przykład nie zrobiłem żadnej recenzji Harnaś Ice-T ani nic, a wrzuciłem kilka razy go do filmów. Czy w sumie wiele więcej takich przykładów. Gdyż też zazwyczaj staram się jednak o to, by każdy film był unikatowy. Wiadomo, zdarzają się też takie filmy, w których no celowo chcę się wbić w trendy, jak na przykład było z Hotelem Mafia, ale takie filmy też mi się bardzo dobrze robi. Nie tylko dlatego, że z nich są viewsy, ale tak czy siak, patrząc na moje realia, to zazwyczaj filmy, które myślę, że nie pójdą, idą do przodu, a filmy, nad którymi się staram, robię je godzinami i myślę, że będą super materiałem, to okazuje się, że robią najgorszego viewsa, więc z tym jest różnie. Też nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale jednak staram się być przed wami autentyczny. Dla mnie to też nie jest takie łatwe gadanie przed kamerą. Robię co mogę. Jak myślisz, Shafter da radę jeszcze odbić się po futurze? Placek, mordo, istnieją inni wykonawcy niż Shafter. Twoja ulubiona, mocniejsza brzmieniowo piosenka od Nirwany. Territorial Pissing. Jaki koncert zapadł ci najbardziej w pamięć i dlaczego?
Koncert Artura Rojka był dla mnie bardzo wyjątkowy, też z tego pryzmatu, że to był pierwszy koncert, na który poszedłem sam. I pomimo wielu obaw, że nie będę się tam bawił za dobrze, okazało się być naprawdę super. Nawet udało mi się zbić pionę z Rojkiem, jak przebiegał przez publiczność. O, to było super. To był jeden w ogóle z pierwszych eventów, który został otworzony świeżo po sami wiecie czym. I co ciekawe, to w ogóle się odbywało jeszcze przed zdjęciem obostrzeń. To tak na marginesie. I mimo miejsc siedzących wytańczyłem się tam za wszystkie czasy. A i w ogóle pozdrawiam grupkę ludzi, z którymi się tam zakolegowałem podczas tego. Czy na kanale będzie tylko muza, czy też inne rzeczy? To jest w sumie całkiem interesujące pytanie, bo nawet ostatnio miałem grubą kminę, czy chciałbym się zamykać tylko i wyłącznie do muzyki. Nie wiem, czy jakoś tam zwróciliście uwagę, albo po tym jak patrzycie na mnie, to jestem fanem kinematografii. I też myślałem sobie o tym, że chciałbym też wprowadzić trochę więcej zakątków popkultury, jaką znamy, właśnie na ten kanał. Wiecie, muzyka nie jest wszystkim, a ja lubię sobie pokomentować. Dajcie znać, co sądzicie o tym w komentarzu. Pokażesz wszystkie swoje tatuaże? No dobra. Co sądzisz o Taco Hemingwayu? Zasłużony mainstream. Jestem z Warszawy, więc w sumie łatwo mi się utożsamić z tym, co Taco nawija na swoich nutach i uważam, że jako jeden z nielicznych w branży ma naprawdę bardzo fajne kminy związane z tym, skąd pochodzi. A nawet jeśli, to nie licząc jego miejsca zamieszkania, Taco no po prostu ma fajne kminy w swoich piosenkach, z którymi jestem w stanie się jakoś tam utożsamić. Zwłaszcza z trójkątem, bardzo lubię trójkąt. I pocztówkę. Ale o Taco będzie więcej, jak w końcu skończę ten film o Somie. A już się gotuje. Czy są według ciebie jacyś twórcy, którzy mogą wnieść coś nowego do sceny lub już wnieśli? W poprzednim Q&A powiedziałem, że Szczyl jest personą, która mogłaby coś fajnego wnieść do branży. Teraz odpowiem na drugą część pytania, czyli czy ktoś już coś wniósł. Imo to Sanah jest chyba właśnie taką postacią. Ma na tyle unikatową stylówkę, że ciężko ją podrobić. Mimo tego, że nagrywa zwykły pop, to jakoś nie wiem, przyciąga mnie ona do siebie. <laughs> Oczywiście jej muzykę. I jakby nie patrzeć, ona porusza bardzo często tematy, które już pojawiały się w branży, ale robi to na takim stylu, że ciężko przejść obok jej muzy obojętnie. Co zainspirowało cię do założenia kanału na YouTube? W sumie to od dzieciaka robiłem filmy. Już w 2008 roku opublikowałem swój pierwszy film na YouTube. Tak. Nazywał się Star Wars 7 i był animacją w piwocie. To oczywiście były moje pierwsze kroki. Potem wkręciłem się w świat deskorolki, gdzie zakolegowałem się z wieloma osobami, które jeździły, a ja byłem jednak tym gościem, który stał bardziej z boku i wolał to wszystko kręcić, a potem montować. O, to ten mały ludek to ja jestem. Tak przechodziłem w sumie przez Power Directora, przez Movie Makera, przez Sony Vegasa, kończąc teraz na Adobe Premiere. Od zawsze byłem zajarany tworzeniem filmów i w sumie oglądaniem ich też. Przez w sumie te wszystkie lata miałem naprawdę wiele pomysłów, jaki kanał chciałbym stworzyć, aż w końcu potrzebowałem pewnego impulsu, który, jak widzicie, trwa do dziś. To dobrze czy to źle, nie mi oceniać. Co ostatnio leci u ciebie na słuchawkach?
Pakuję walizę, Asie, Basie i Elizę miksuję jak DJ.
Ile waży oliwka Brazil? Tyle, ile powinna. Kogo śledzisz z kanałów muzycznych na YouTube? Przede wszystkim Middle Eight'a. To jest chyba najlepszy kanał muzyczny na całym YouTubie. I w sumie on był moją główną inspiracją do w ogóle założenia tego kanału. Oczywiście nie jeden do jeden, no ale on był głównym źródłem. Kiedyś też jeszcze oglądałem Fantano, ale szanujmy się, ten gość ma strasznie dziwne opinie i jakoś tak dziwnie mi się go słucha. Ostatnio też jestem zakochany i oglądam od deski do deski kanał Turning the Tables, gdzie syn ze swoim ojcem słuchają płyt. Oczywiście opiniując przy okazji. Polecam od serduszka, bo to w sumie jest najbardziej oglądany przeze mnie teraz kanał muzyczny. Chłopaki robią niesamowitą robotę i wrzucają naprawdę bardzo fajne opinie do internetu. Warto obejrzeć. Jak ci się pracowało w vidmo? Czy Gimper przykleja włosy na kropelkę? Jak mam być szczery, to zajebiście. Pewnie widzicie nawet po moim kanale, że zaszło tutaj sporo zmian graficznych i kontentowych, a to wszystko zawdzięczam chłopakom. Oni mnie ukierunkowali to, co powinienem tworzyć w internecie. Wiadomo, jest w tym dużo mojej pracy, ale oni mi z tym pomogli. A głównie to dziękuję moim mentorom, Witek, Seba, pokłony dla was. Ale oczywiście praca sama w sobie była naprawdę bardzo trudna.
I wypada z tego. Wypadnięcie to my jesteśmy z rytmu tej piosenki. I teraz kurwa wiesz, clickbaitik tutaj, o!
Nie znam dni, w których praca z chłopakami no nie byłaby cięższa. Przecież praca w social mediach to tylko krew, pot i łzy. A czy Tomek przykleja włosy na kropelkę? Tak.
No i co, pajacu? Ha.
All around me are familiar faces.
No, to także to by było na tyle. Dzięki jeszcze raz za 3000 subów. Widzimy się już niebawem. Cześć!